Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie 8 maja. Zapraszam na dobrą kawę. 8 maj 2021 roku. Ciemna chmura na zachodzie. Zimnica. Bluza, golf, kurtka. A zdawałoby się, że maj jest miesiącem prawie letnim. Kaweczka, posłuchajcie, ze śmietanką. I teraz tak. Tutaj w Polsce takich śmietanek 10, wiecie, takich jednorazowych spakowanych w folijkę, kosztuje 2,20. A w Niemczech dwa rzędy, czyli nie 10 sztuk, tylko 20, kosztuje 59 centów. Kurs euro na wczoraj 4,53 złote za 1 euro. Posłuchajcie, no to to jest w sumie droższe. Tak, ceny niemieckie się zrównały, nie mówię, że wszystkie, ale mówimy o podstawowych artykułach. Zrównały się z polskimi, bo producenci są bardzo jasni określeni. Taki producent jeden, który ma jedne ceny i nie ma, że na Polskę jest taniej, a w Niemczech jest drożej. Może nawet na Niemcy jest taniej, no może więcej sklepów. I tylko te nasze pensje. Posłuchajcie, podstawowa pensja, nie pensja, to jest takie wynagrodzenie dodatkowe za, jak dobrze pamiętam, 50 godzin pracy miesięcznie, tak zwany mini job, tak z angielska mini job, to jest bez podatku 450 euro. No to 450 euro po 4,53, no to proszę sobie wyliczcie. I to jest taka praca dodatkowa, bez podatku. No, filiżaneczka, posłuchajcie. <laughs> Dopasowana do mojej kurteczki, tak, filiżanek mam dużo. Jak 3 lata jesteśmy na świecie, tak tych filiżanek, to znaczy odkryłam, że te filiżanki po pierwsze można kupić w fajnej cenie, a po drugie one są takie piękne. To jest filiżanka angielska. To jest tutaj producent. Ja nie widzę bez okularów. Nie ma to jak dobra kawa z wami, kochani.
<laughs> Witaj Gabrysiu, witaj Mariola, witam Jadwiga, witam pani Basiu, witam panią Danusię, witam panów, Pawła witam, panów i panie, wszystkich tych, którzy mnie oglądają. 45. dzień mojej przypadłości. I wiecie, tak jak z Renatą pracuję, no pracujemy, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie i po jakim czasie, to mówię do niej, wiesz Renatko, w pewnym momencie miałam taką, o, pociąg, słyszycie? Mam pospieszny. Tu jest trasa Dęblin. No jak pospieszny to do Lublina. Lublin-Radom. No, Lublin nawet bym powiedziała Kraków, Kielce, czyli poleciał z Lublina do Krakowa, czyli tak. Tam jest Kraków, tam są Kielce, tam jest Radom, tam jest Warszawa, tam na północ jest Warszawa, a tu jest Dęblin i Lublin. Pionki. Ale wracając do Renatki, naszej pracy. Wiesz co, w pewnym momencie miałam z tydzień temu, przyszła do mnie myśl, że muszę coś jeszcze zobaczyć i dlatego to oko mi się nie domyka. Ale teraz to już mnie przerobiły. Już co miałam zobaczyć, zobaczyłam. Ale teraz jest, że coś jeszcze powinnam usłyszeć. Usłyszeć. Bo kochani, jak to jest z przebudzeniem? Mówią, że jest przebudzenie, że ludzie się budzą. Jak to się budzą? O, oho, jak wiatr wieje. Na czym polega przebudzenie? Na zobaczeniu, poczuciu, że rzeczywistość jest inna, niż nam się do tej pory wydawało. Bo do tej pory uczono nas w szkole, nikt nie mówił, że masz myśleć samodzielnie, nie, nie, nie. I była dyskusja. Może w takiej szkole, do której nie chodziłam. Tylko co autor miał na myśli? I wbijano nam do głowy, co autor miał na myśli. A nie było kreatywności, co każdy z nas ma na myśli, czytając dany utwór. Oczywiście kierunek może być określony, wskazówka, ale to my jesteśmy kreatorami. My budujemy naszą rzeczywistość. I jak nas pakują w określone ramy i mówią nam, to jest tak, a to jest zielone, a patrzymy na to i mówimy, Oj, to nie jest zielone. Nie, pamiętaj, to jest zielone, bo my tak uważamy. No, w książkach tak piszą. Ale przecież książkę to może napisać każdy. I tak samo czasem jest ze składem. Ja się śmieję, że czytam jakiś skład i teraz jest pytanie. Czy w tym składzie to jest napisane wszystko? Kiedyś się <laughs> pokłóciliśmy. <laughs> No, była taka wymiana zdań z kolegą wiele lat temu w Poznaniu na targach. I ja mówię, zobacz, kupiłam sok pomarańczowy. Przecież pisze, że naturalny. Naturalny. A on mówi, no naturalny. Ale co jest podstawą soku pomarańczowego? No pomarańcze. No i jak myślisz? Wpłynęły, bo przecież pomarańczy nie mamy w Polsce. Rozumiem, co innego czarna porzeczka, jabłko. Ale płyną taka tak zwana pulpa pomarańczowa na statku. I jak myślisz, że jakby wrzucili te pomarańcze i by nie dodali chemii, to przecież to by wszystko urosło. Słucham go, tak słucham, Zbyszka, witaj Zbyszku. I mówię, czekaj, to ty masz rację. I mówi, tak, tu w Polsce, jak robili ten sok z tej pomarańczy, z tej pulpy pomarańczowej, to już nie dodawali nic, żadnej chemii. Jak to jest po niemiecku? Keine Chemie. <laughs> Nie ma żadnej chemii. Ale jak wypływali, to żeby się to przetrzymało, no to dodali. I sobie pomyślałam, no tak, ja tu czytam na napisie sok naturalny, ale tylko mówiliśmy o tej niedodawaniu chemii tutaj. A przecież baza była dość mocno chemiczna. To tak jak wiecie, jak jest w kosmetykach. To nie jest kwestia tego, że jakieś określone kosmetyki uczulają. Najbardziej też mogą, ale co najbardziej uczula w kosmetykach? Zapachy. Te dodatki, bo one są bardzo nie tylko chemiczne, ale bardzo żrące. <laughs> Żrące chciałam powiedzieć. No, człowiek jak takiej alergii dostanie, to nic, tylko <laughs> śmiać się baranim głosem. Pokażę wam dzisiaj jeszcze mój ogródek, ale posłuchajcie, kochani. Zobaczcie. Moment, moment, tą kamerkę muszę trzymać. Prawda, że piękne tulipany, ale te są już inne niż te moje żółte pełne i żółte i czerwone. A tutaj są, no, koneweczka, a tu będą kwitły niezapominajki.
Tak. A tu są szafirki. A tu jest aronia. Ach, posłuchajcie, jakiej tutaj dobrze jest. I to jest aronia. To, ten krzew. A to jest kalina. A kalina jest wyśmienita na serce. No i tak to jest z tym moim ogródeczkiem. Ale nie dokończyłam wam. Posłuchajcie. No, ogródek już parę lat ma. Zaraz wam pokażę te wiśnie, które są już prawie, prawie rozkwitają. No przepiękne, zobaczcie. Przepiękne. I ten ogródek, tutaj te irysy, no troszeczkę są odchwaszczone. Ale w całym ogródku nie mieliśmy w ogóle trawy. Trawa była tu. O, tak. Ach, te moje tulipanki. Zimno wam i jesteście zamknięte. I posłuchajcie, tu nie było. O, tu od naszego kolegi wiśnia. Rośnie, rośnie. Posłuchajcie, tu nie było w ogóle trawy. To wszystko było wypielone, zadbane, mnóstwo ziół. Ale odkąd nas nie ma, to ogród robi sobie, co chce i żyje swoim światem. Tak. I ogród żyje swoim światem. A jak ten świat wygląda? Właśnie podgarycznik się rozszalał. Dziękuję za informację. Tak, wiecie co, wie pani co? Czytaliśmy o tym, że można <laughs> konsumować podgarycznik, ale jeszcze nie było odważnego, który by to zrobił. No posłuchajcie, zimnica. Także podgarycznik zaszalał, oczywiście trawa, wszelakie chwasty, ale widać, którym roślinom jest dobrze. I tak jak, zobaczcie, piwonie, no piwoniom w tej trawie jest bardzo dobrze. I one sobie tutaj ładnie rosną. A taka ciekawostka, tak postawię tą kamerę, żebyście widzieli te nasze wiśnie, ale to jeszcze nie jest ta pełnia rozkwitu. Zobaczcie, no, bo ciekawostką jest to, że każda jest innej odmiany i one nie wszystkie muszą kwitnąć naraz. Ta jest późniejsza. A tu, no tu już są prawie wszystkie pąki rozwinięte, ale nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze jest.
Tak, no i tak to jest. Także ogród teraz to już się zrobił. Rita, pozdrawiam, tajemniczy ogród zarośnięty. <laughs> Głównie trawą, którą na tyle jest dobrze, że ją można skosić i pokazać to, co jest mięso. A te wiśnie to tak jak sakury w Tokio. <laughs> Jak przychodzi wiosna, zobaczcie, jakie one są przepiękne. Jak zawsze, co roku czekamy na zakwitnięcie tych wiśni. I nagle się okazuje, że nie trzeba żadnych płotów, bo wiśnie nam pięknie zasłaniają. Ale co to jest świadomość? Co to jest budzenie się? Czy już zrozumieliście, co miałam na myśli? <laughs> Co autor miał na myśli? To jest ta zobaczenie tej innej rzeczywistości, tej jakże prawdziwej, o której nie mamy pojęcia, na którą jesteśmy zamknięci, na którą nas zamknięto, bo ktoś miał cel, aby mówić nam, że jest inaczej. To tak jak ja, posłuchajcie, okej, wszystko jest dobrze, postęp techniczny jest, medycyna jest potrzebna, ale jak ja się wybrałam 3 tygodnie antybiotyków, posłuchajcie, to ja teraz cały czas dochodzę do siebie po tej chemii z tych antybiotyków. Okej, w jakiś sposób mi pomogły, no brałam je z nadzieją, że mi pomogą, ale tak naprawdę cały czas pracuję nad tym, co było główną przyczyną, do czego mam dotrzeć i co spowodowało tak naprawdę w moim życiu, jakie wydarzenie to, że mam tę przypadłość. Do czego mi to służy? I to jest ta moja świadomość. Oj, tak to jest. Ale jeszcze posłuchajcie, jako że lubię te moje kwiatki i lubię mój ten ogród. A jaka była geneza powstania tego ogrodu? Byłam na warsztatach i Joannis mówi: no Magda, zawsze wszystkim pomagasz, najwyższa pora pomóc sobie. Ja mówię: Joannis, a jak ja mogę sobie pomóc? No posłuchajcie, to, że człowiek dba o ciało, o to, żeby się dobrze odżywiać, ma tą świadomość. To jeszcze do tego, żeby robić coś, co tak jak uprawia się kwiaty, Czy pomaga ludziom coś, co przynosi tobie radość. I tak, i przyszedł mi do głowy taki pomysł, jak ja bym chciała mieć ogródek różany. I mówię do męża, posłuchaj, ja bym chciała mieć taki ogródek różany, taki piękny, tych róż, takie kwitnące te róże. No to mąż mówi tak, posłuchaj, no ziemię mamy byle jaką. No to co zrobił? Kupił krawężniki, okrawężnikował, wybrał ziemię na pół metra tej, której tutaj było takiej byle jakiej. Kupiliśmy nowej ziemi, no bo podróże to jest, ta warstwa powinna być jednak z gliny, pierwsza, na to inną, lepszą ziemię niż mieliśmy. Posadziliśmy róże. I posłuchajcie, ale się okazało, że no to co, same róże, zaczęliśmy siać zioła. Stąd przyszedł do nas piołun luizjański. Z ziół dołożyli nam do ziół, do nasion ziół. I nagle się okazało, że hasło ogródek był takim cudownym rozwiązaniem. Dobrze, to jeszcze pozwiedzamy, jak to wygląda tutaj. Takie te trawy mam, zobaczcie, o, zobaczcie tu. Posadziliśmy. Tutaj kiedyś rosło ogórki, pomidory. Ach, tych ogórków z tej małej działeczki tutaj, z małej, z tej połóweczki tych tu ogórków to 8 kilo dziennie potrafiłam zerwać. I zobaczcie, jakie te są piękne. Przyjechaliśmy, ledwo z ziemi wystawały. A one już są teraz tak ładnie nam rosną. A jak ładnie później zakwitną. O, i tak. Ale jeszcze dojdę, pokażę wam. O, tutaj nasz kompostownik, taki z ogródka wszystko. Jeszcze wam pokażę te tulipany. No, tulipany są przepiękne. Przepiękne są. Zobaczcie. Jaka to będzie przyjemność oglądać zimą, jak te tulipany wyglądają. O, tu jeszcze, o, fioletowy. O, będzie jeden tu fioletowy. O, ho, ho, ho. Spireja. I jeszcze wam pokażę pąka piwoni. Jeden, drugi. Jak się przesadza piwonie, posłuchajcie, to one tak szybko nie kwitną. Ze 3 lataśmy czekali na pierwsze zakwitnięcie. I przypominam, kochani, jeszcze chwilę i zaczynamy suszyć listki, młode listki brzozy do naparu. A tu <laughs> rajskie jabłuszko, które kwitnie przepięknie na różowo i też pąki, bo koło domu, tam koło wejścia mam, który kwitnie na biało. Tak, tak to jest. To, moi drodzy, do jutra. Pa! Miłego dzionka życzę, miłej soboty.